Yo, siemano! Witam was w moim, nie wiem którym odcinku, bo mi nie działa teraz internet. Nie wiem, jak prześlę dzisiaj ten filmik, chyba nie prześlę dzisiaj w sobotę, no to najwyżej jutro. Yy, co to jest? Tak, tutaj rośnie chyba zboże to jest. Yy, my jesteśmy oczywiście normalny, nienormalny, łatwy. Ostatnio sobie pograłem na normalnym. Zginąłem parę razy, ale... No i oczywiście odcinek niezaplanowany. Ziemniak. Ziemniaka mam. A, to ziemniak nam tam rośnie, spoko. Nawet zobaczymy, czy to ziemniak jest. Zaraz zobaczymy, czy to ziemniak jest. A, to... Aha, przypomniało mi się, dzisiaj mieliśmy... Tak, to jest ziemniak, spoko. Dzisiaj mieliśmy zbierać te drewno. Drewno i sadzonki, bo będą, będą nam bardzo potrzebne. Znaczy jedynie jak... Bo ja będę robił wieżę. Yy, będę robił wieżę tam na środku tego jeziorka. Albo, albo ze stone'a, albo z drewna. I wy sami wybierzecie. Pod odcinkiem będą dwa, dwa napisy. Wiecie, yy, drewniana, kobls, yy, stone'owa. No i potem ten, który już mówiłem, to niedawno, jakieś dwa miesiące temu, jak było też głosowanie o T N T. No to właśnie, co ja miałem powiedzieć, yy, teraz yy, jak kto, jak więcej będzie miał ten yy, łapek, jak będzie miał więcej łapek ten komentarz z stone'em, to będę budował ze stone'a. Jak z drewnian, z drewna, to będę budował z drewna. Drewno, drewno. Stoper oczywiście nie włączony. Kurde, nie mam, nie mam tego telefonu. Spoko, nie ma się telefonu. Jeszcze na dole oczywiście. Nie ma to jak dół. No ja pierdzielę, jeszcze na złość mi tutaj dają ten. Spać! Możesz spać tylko w nocy. No ale jest wieczór, ja chcę iść spać. Wczoraj się położyłem o trzeciej w nocy, bo byłem na osiemnastce. Ludzie, jestem zmęczony.
No, możesz spać tylko w nocy. A co kurde tam jest? Do jasnej. What the fuck? Głowę widzę Steve'a w środku. Lol. Nie wiem, co się stało. Ale... No, to zaczynamy od tego drzewa. Tego drewna. Lol, od razu sadzonka. Uznajmy, że tutaj będą te. Że tutaj będą sadzonki, a tutaj drewno. O, zaś fajna muzyczka. Jezu, coś w ogóle nie mówię. Jeść! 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 Chcę jeść! Chcę jeść! Jeść! Daj mi to mięso! Jeść! Idę to upiec! Ja cię, jakie to zimne. Jeszcze się przy okazji ugrzeję. Ja pierdzielę, tak, przygrzeję się na piecu. Na, najwyżej upieczę się na piecu. Fuck you! Jeść. Jeść. No, szlak mnie trafił. Kręcę się jak kołowrotek. Tu jest wejście. Szybko, jestem głodny. Głodny jak wilk. Piecz się szybciej. Szybciej. W ogóle mam Minecrafta jeden osiem demo. I nie wiem, czy... Nie, nie będę z tego nakręcał, najwyżej drugi sezon, jak, jak będę miał, to może nakrę... Może, podkreślam, nakręcę z jeden osiem. Jest, jest! Ale dobra. A, jeszcze trochę głodny jestem, jeszcze to musi się upiec. Jest. Dziękuję, kurczaku, przez ciebie się najadłem. O Jezu.
Wiecie co wam powiem? Że, naj, że dla mnie to lepiej by było, jak ja bym zrobił farmę tego. Yy, trzy, trzy, znaczy, Jezus. Yy, zboża, bo... Bo naprawdę, bo... Bo ja pierdzielę, naprawdę, naprawdę, bo... Aha, mam dwa drewna. Znaczy, kurde! Dwa, dwa, dwa te... Dwa wiadra. Ło, gdzie mi uciekłeś. Yy, I tak, teraz sobie... No, nieważne. No fuck! Pewnie zaraz będzie się lagowało, ale spoko. Bo wiem, że nie ma nocy, nawet nie chcę się położyć. Wiecie co? Zrobimy chyba żelazne. A ja nie wam nie powiem, co zrobimy żelazne. Zatrzymajcie filmik i się domyślcie, tak, łopatę żelazną. Ym, a po co to zaraz zobaczycie, już chyba wiecie po co. Boli noga, boli jak się kopie. I tutaj... Tutaj będzie takie coś. Znaczy takie coś, to będzie nasza farma. Bo naprawdę głód no, głód mamy nieludzki. No a przecież ten. Musimy coś jeść. Przecież cały czas jabłek nie będziemy jeść i... W ogóle po co ja zabiłem te kurczaki? No po co ja je zabiłem? Przecież mogliśmy zrobić farmę tego. Byśmy mieli nieskończoność ich. Ja pierdzielę. Powiem wam, że jeszcze marchewka by nam się przydała. To by było już super, naprawdę. Marchewka i pomidorki. Yy, tutaj będą nasiona. No nie! O, tutaj już nam się nawadnia. I będziemy mieć, słuchajcie, chlebek, nieskończoność chleba. Nie, nie martwcie się, ko kości nie będę marnował. Yy, co ja miałem? Aha, płotki. Sobie robimy na wszelki wypadek. A kurde, jeszcze furteczka. To dzisiaj zrobimy farmę. Spoko. Ale kurde, drażni mnie to, że nie mam internetu. A tak to byście mieli dzisiaj filmik fajny przesłany.
Znaczy nie, bo tutaj jest wejście, to tutaj będzie wejście. Znaczy, no nieźle to powiedziałam. Bo tutaj jest wejście, to tutaj będzie wejście. Ja pier- I nikt nam się tutaj nie dostanie. Nasza... Irytuje mnie to. Trzeba to w innym miejscu. O Jezu. Trzeba to w innym miejscu zrobić, bo mnie to naprawdę irytuje. Won! O. W Sampie też mnie jedna rzecz irytuje, której wam nie powiem. Tutaj, tutaj będzie taka farma trzciny, nie? Tutaj jak będziemy mieć bardzo dużo, to wokół całego stawika będzie ta trzcina. Albo tylko z tyłu. O, tak, tylko z tyłu będzie. I tutaj będzie potem jeszcze wejście do farmy ziemniaka. <laughs> Już chciałam powiedzieć ziemniaka cukrowego. O, czekajcie, zaraz przyjdę. Uff. Dobra, szybko. Nie mam czasu, mnie już wołają. Niedługo będziemy kończyć. Szybko. One, one, two. Kurwa. One. Okej. Szybko, szybko. Kosa gdzie jest? Kosa śmierci. Fuck you. Tutaj miało być to. Kosa śmierci. Śmierć. Kurde, tu miało być. Ziemniak, tu jest ziemniak. Ziemniak, ziemniak. Kto chce ziemniaka, łapka w górę. Kto chce ziemniaka, łapka w górę. No kurwa, kto chce ziemniaka? Dzisiaj będzie taki A. Dzisiaj będzie taki bardzo krótki odcinek, tak zrobiony trochę na pałę, ale nawet nie na pałę, bo zrobiliśmy farmę. No to tak, jeśli ten filmik... A, widok na farmę. Jeśli ten filmik wam się spodobał, nie, nie zapomnijcie dać subskrypcji, łapki w górę oraz komentarza. Więc na razie, cześć, do następnego odcinka, już któregoś tam, nie wiem którego. No to na razie, cześć i pa pa.